Ok? Masz to? I powiedz, masz przed sobą dwie ściany tekstu, czy tam jest jakiś początek rozdziału albo coś takiego?
Rozdziału nie.
Czyli masz dwie ściany tekstu przed oczami.
Tak.
Jak myślisz, ile masz przed oczami słów w tym momencie?
Słów?
Tak. Dużo.
Dużo.
Marzena, chcę, żebyś zapamiętała sobie jedno dowolne słowo, które masz przed oczami. Mam jedną tylko prośbę, żeby to nie było angielskie słowo w stylu Sherlock Holmes, Watson, Baker Street.
Jedno słowo.
Jedno polskie słowo i żeby to nie było jakieś krótkie słowo. W stylu dom, sklep, krzesło. Najlepiej jakieś dłuższe, ciekawsze słowo. Masz je, Marzena? I teraz ważne pytanie. Czy chcesz je zmienić na jakieś inne?
Nie.
Możesz.
A muszę?
Nie musisz, ale później możesz się zastanawiać, a co jakbym je zmieniła?
Nie, nie zmienię.
Zostajesz. Zamknij książkę, nie zaznaczaj nic palcem. Włodek, czy wiesz o jakim, o jakim słowie myśli Marzena? Ja też nie. Umówmy się, tylko ty wiesz, o czym myślisz. Jakbyś miał na intuicję strzelić pierwszą literę, to co byś powiedział? W? Zgadza się? A jaka możesz powiedzieć?
Ja mam powiedzieć?
Tak.
E.
E. Prawie. Natomiast tak jak wam powiedziałem na samym początku, to jest eksperyment, to ma dość duże szanse, że nie wyjdzie, ale chcę, żebyśmy zaryzykowali. Marzena, chcę, żebyś skupiła się teraz na pierwszej i ostatniej literze. Okay? Tak jakby to były inicjały. I spójrz się na moją dłoń, nic nie potwierdzaj, nic nie realizuj.
Ale to idźcie, no to idźcie.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, X, Y, Z.
Она моргает. Ну, может, это было написано посылание? Она моргнула несколько раз так на
To jest mój strzał. I Marzena, chcę, żebyś teraz skupiła się na całym wyrazie jako takim. Okay? Jeśli to jest na przykład jakiś przedmiot, możesz go sobie wyobrazić. Jeśli to jest słowo jakieś łącznikowe, skup się tylko na tym słowie. Jeśli to jest jakiś czasownik, możesz sobie wyobrazić sytuację. Okay? Zamknij na chwilkę oczy. Jeśli to jest jakiś przedmiot, możesz go sobie wyobrazić. Możesz wyobrazić sobie miejsce, gdzie jest. Teraz wyobraź sobie jego wielkość i dokładną nazwę. Otwórz oczy, Marzena. Moi drodzy, to jest mój strzał. I tak jak wam powiedziałem na początku, to ma jakieś dziewięćdziesiąt procent szans, że nie wyjdzie. To się dzieje tutaj na żywo pierwszego maja w Gdańsku i chcę, żebyśmy zaryzykowali. Marzena, zanim powiesz to słowo na głos, mam do was prośbę, wyciągnijcie swoje telefony i włączcie kalkulatory.
Ok? Włączcie kalkulatory. I jeśli je macie, to zostańcie z nimi w gotowości. Marzena, kiedy powiem trzy, głośno powiesz słowo, o którym myślałaś, ok? Trzy. Encyklopedia. Encyklopedia.
No, brawo, brawo! Super.
Marzena, zostań na koniec ze mną. Jeśli macie włączone kalkulatory, przytrzymajcie je ekranami w moją stronę, żebym widział, że jesteśmy w tym razem. O, super, tu widzę, tu jest, macie.
Okej.